Walka z trzecią falą pandemii koronawirusa była w naszym regionie bardzo trudna. Było to ogromne wyzwanie dla sztabu kryzysowego, kierownictwa szpitali, kadry medycznej, służb mundurowych i wszystkich tych osób, które były odpowiedzialne za organizację służby zdrowia i za to tym wszystkim osobom, które szczególnie mocno angażowały się w ostatnich tygodniach i miesiącach, serdecznie dziękuję. W tej chwili w naszych szpitalach znajduje się 811 osób. Przypominam, że 5 tygodni temu, tuż po świętach, w naszym regionie, w naszych szpitalach przebywało 1860 osób. To oznacza, że przez ostatnie kilka tygodni zanotowaliśmy spadki o przeszło 1000 pacjentów. To rzeczywiście jest bardzo dobra sytuacja. Podobnie jest również, jeżeli chodzi o zajęte respiratory. Przekroczyliśmy 210 pracujących respiratorów wspomagających oddychanie ludzi chorych na koronawirusa. W tej chwili ta ilość jest znacznie poniżej 100. Cieszę się z tego bardzo. To oznacza, że jesteśmy już na końcu trzeciej fali pandemii koronawirusa i pracujemy ze sztabem kryzysowym, z dyrekcją szpitali nad odmrażaniem łóżek. Jeszcze w maju odmrozimy przeszło 1300 łóżek w naszym regionie, co pozwoli na uruchomienie zatrzymanych oddziałów, no przede wszystkim internistycznych, oddziałów wewnętrznych w szpitalach powiatowych, ale również i oddziałów kardiologicznych, chirurgii, tam gdzie te oddziały były przekształcane na oddziały covidowe w tym najtrudniejszym dla nas momencie. Szpital tymczasowy w Ciechocinku w momencie trudnej sytuacji w naszym regionie został uruchomiony, działał przez kilka tygodni, ale w momencie, kiedy notujemy tak ogromne spadki pacjentów, z dniem 15 maja kończy swoją działalność. Zostaje ta działalność oczywiście zawieszona. Cały sprzęt, cała infrastruktura, która została przygotowana na leczenie koronawirusa, pozostaje w tym szpitalu. Nie możemy do końca być pewni, że tej czwartej fali nie będzie. Zakładamy oczywiście, że taka sytuacja po szczepieniu nie nastąpi, ale jednak ta infrastruktura w tym Ciechocinku pozostanie i będzie naszym takim zapasowym potencjałem naszego regionu. W tej chwili w województwie kujawsko-pomorskim przekroczyliśmy już 700 tysięcy szczepień, z tego przeszło 170 tysięcy są to osoby w pełni zaszczepione. Też 8 maja został uruchomiony ostatni punkt powszechny, który był przygotowywany razem z samorządowcami, to powiat wąbrzeski. Przypomnę tylko, że taki pierwszy punkt został uruchomiony na bydgoskim Fordonie 20 kwietnia. No liczę bardzo na to, że w najbliższych dniach i tygodniach poziom zaszczepienia znacząco w naszym regionie również się zwiększy i to spowoduje, że ilość zachorowań, a wiemy, że te statystyki takie właśnie w tej chwili są, no będzie powodowała, że ta sytuacja epidemiczna związana z pandemią będzie coraz lepsza.